Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Aktywny Senior. I dzisiaj pierwszy dzień naszego wyzwania z jogą. Wprowadzenie. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Zarówno mogą skorzystać z tego osoby, które już są bardziej zaawansowane, ale również te, które nigdy wcześniej jogi nie robiły, bo będę pokazywała to od najprostszej, najbardziej podstawowej wersji, pozycji, czy nawet ruchu, który będzie nas później w kolejnych dniach doprowadzał do pozycji. Także dzisiaj pierwszy dzień. Serdecznie Was zapraszam. Zaczynamy naszą pierwszą sesję dzisiaj, dzień pierwszy naszego wyzwania z jogą. Stańcie sobie w pozycji ze stopami rozstawionymi szeroko. Oczywiście stopy jak zawsze równolegle do siebie, tak żeby wszystkie stawy były w odpowiedniej pozycji. I na razie taka tylko rozgrzewka, więc unosimy ramiona. Przypominam, ci, którzy mają wysokie ciśnienie, muszą się pilnować to tylko do tej wysokości. Natomiast reszta może bardzo wysoko, tak żeby jeszcze wyciągać kręgosłup. Dzisiaj jeszcze z barkami do góry. Później będziemy się koncentrować, żeby już ich nie unosić, ale dzisiaj możecie te barki wysoko, aż tu w stronę naszych uszu, tak żebyście poczuli wyciąganie sylwetki tego kręgosłupa, tych mięśni wokół naszego kręgosłupa, mięśnie pleców. Głęboki wdech i powoli wydech. I może jeszcze jeden raz wdech i powoli wydech. Dobrze, teraz unosimy ramię, znowu wersja niższa lub wysoko. Tym razem już bark unosimy i opuszczamy. Samo ramię jest wyprostowane i powoli skłon do przodu. To jest taki banalny ruch i ja go w zasadzie używam zawsze jako część wszystkich moich odcinków, jako rozgrzewkę, bo doskonale nam tutaj rozciąga jeden bok. Jeżeli robicie tą stronę, co ja jestem waszym lustrem, czyli prawa strona jest fajnie rozciągana, natomiast lewa nam się wzmacnia. Wzmacniamy przy tym prostym ćwiczeniu, wzmacniamy boczne mięśnie brzucha. Istotne jest, żeby nie wychylać bioder w przeciwnym kierunku, bo wtedy nie angażujemy mięśni brzucha, a osłabiamy nasze biodro. Więc jeżeli trzeba, to podeprzyjcie się tutaj. Ci, co silniejsi, to ramię może być wzdłuż ciała, albo nawet można je lekko tutaj jeszcze do boku odstawiać. Wtedy pobudzacie bardziej mięśnie brzucha. Świetnie. I zmieniamy stronę, czyli znowu wersja z wysokim ciśnieniem, nie za wysoko to ramię.
Reszta może unieść i znowu bark i opuśćcie bark. Żebyście czuli tą różnicę. To często pojawia się, kiedy przychodziły nowe osoby, to przy unoszeniu ramion ciągniemy ten bark. Próbujcie już go powoli tutaj opuszczać w momencie, kiedy ramię jest uniesione i wyprostowane. Tu w łokciu fajnie wyprostowane, bo wtedy tu rozciągamy cały bok. No i ciekawa jestem, czy ktoś z Was pamięta, co przy tym ćwiczeniu jest jeszcze ważne. Brak rotacji górnej części ciała. Więc jeżeli ja zaczynam widzieć własny bark, własne ramię, to znaczy, że już moje ciało skompensowało. I zejście do boku tutaj jest ograniczone, więc pilnujcie. Wersja łatwiejsza, kiedy tu jeszcze nie angażujemy pełnię bocznych mięśni brzucha, tylko tu podpieramy ciężar na naszym biodrze. Kto wprawiony, ramię wzdłuż ciała, już bez podparcia, albo nawet lekko do boku to ramię tu wystawia. Wdech i wydech. Może jeszcze jeden raz wdech i wydech. Świetnie. Nasze barki to jest staw, który tu trzeba też przygotować na rozciąganie, na wzmacnianie. Znowu, jak zawsze, uwaga dla osób garbiących się z zaokrąglonymi plecami. Tu poczujcie, że uaktywniacie mięśnie między łopatkami. Osoby z pogłębioną lordozą, żeby ten ruch łokci do tyłu nie pochodził z wygięcia odcinka lędźwiowego, z wypchnięcia pleców. Tu chcemy, żeby pracowały ramiona. Nie plecy, nie kręgosłup w dolnym czy w górnym odcinku, tylko ramiona w stawach barkowych. Może jeszcze jeden raz wdech i wydech. Świetnie. Dobrze, ustawimy sobie stopy blisko siebie i na razie tylko będziemy na przemian unosić prawą, lewą piętę, zwracając uwagę, dlatego dłonie mamy tu na biodrach. Co się dzieje z biodrami? Czy kołyszemy w ten sposób, co obciąża biodra, więc po kilku ruchach już poczujecie, że bolą biodra. Czy macie uaktywnione mięśnie pośladków i biodra są na tej samej wysokości, czyli bez względu na to, na której nodze jest równowaga, no bo teraz na tej nodze jest więcej niż na tej ugiętej, to oba biodra są na tej samej wysokości. Więc jeżeli czujecie, że jest ok, jeżeli czujecie, że kostka jest stabilna, ruch pięty jest do góry, nie na zewnątrz, bo to oznacza, że jest słaba i następuje kompensacja przez użycie innych mięśni, więc wtedy kontynuujecie z piętami, jedna do góry. Natomiast ci, którzy czują, że te mięśnie są mocne i pracujemy góra-dół, nie w ten sposób, to mogą unosić obie pięty. I to nie chodzi o to, żeby unieść je wysoko, choćby nawet na malutki milimetr. No ci, którzy korzystali z poprzedniego wyzwania, to na pewno już z tym nie mają problemu, bo tam robiliśmy takie ćwiczenia, chodzenie przodem, tyłem, co bardzo właśnie wzmacnia mięśnie nogi, szczególnie łydkę i kostki. Także widzicie, no tu staram się, żeby w każdej sesji pracowały te same mięśnie. I oczywiście, jeżeli czuję, a no dobrze, no fajnie robię, ale już czuję, że po kilku powtórzeniach te mięśnie już zaczynają troszkę być zmęczone, to albo zmniejszyć, albo zrobić przerwę, albo użyć jeszcze na 3 powtórzenia na przykład podparcia, asekurować się czymś. Nie ma w tym nic złego, naprawdę. To jest ważne, żeby w razie czego te podparcie było. Świetnie. Teraz ustawimy stopy szerzej niż szerokość naszych barków. Stopy oczywiście równolegle do siebie, czyli mamy kolana, stopy, kostki skierowane do przodu. I powolutku zaczynamy przekręcać waszą lewą nogę. Jestem waszym lustrem. I obserwujemy, co się dzieje z biodrami. Jak reagują moje biodra. Jeżeli ruch jest tylko samej nogi, to możecie próbować dalej. Ale jeżeli poczujecie, że dochodzicie do momentu, kiedy biodra zaczynają się przechylać, cała sylwetka, to znaczy, że zakres ruchu w biodrze, tu mięśnie wewnętrzne już trzymają i przesuwają całe biodra. Więc tu do momentu, kiedy czujecie, że biodra są skierowane do przodu. I sprawdzamy, jaki jest ten zakres ruchu. I nie walczymy, bo ciało będzie kompensować. Więc tu jedna noga jest do przodu, druga na tyle, ile biodra nie zmieniają kierunku, nie zmieniają tego ustawienia. Teraz wyciągamy ramiona do boków, dłonie skierowane do przodu i ruch tu od pasa w górę. Nie znowu z biodra, bo będzie łatwiej, ale znowu tu przeciążymy biodro, a nie będą pracować boczne mięśnie brzucha i w ogóle wszystkie mięśnie tutaj w środkowej części, nasz core, tak jakby taki gorset, więc się rozciąga i wzmacnia z drugiej strony. I tak jakbyście po coś chcieli sięgnąć po tej waszej lewej stronie, żebyście poczuli rozciąganie tu po prawej stronie, cały prawy bok. Wdech i wydech. Dodatkowo, jeżeli już kontrolujecie mięśnie, możecie też uaktywnić mocniej mięśnie uda przez ściągnięcie kolana. To jest tak jakby trochę lekko kolano ściągamy do tyłu i wtedy te mięśnie tutaj nam się uaktywnią.
No jeżeli czujecie, że zakres ruchu jest dosyć spory, ten tułów nam się fajnie przesuwa, to odstawiamy drugą nogę troszeczkę i sprawdzamy, co teraz. Tylko bez biodra, cały czas bez biodra, więc pośladki mocno ściągnięte. I która pozycja Wam bardziej pasuje? Czy ze stopami bliżej siebie, czy bardziej rozstawionymi? Im bardziej nogi będą rozstawione, z tym, że jedna jest do boku, no to może być ta równowaga już inaczej odczuwalna, więc dopasujcie oczywiście do siebie. Wdech i wydech. Świetnie. I teraz wasze lewe ramię w dół, prawe, no znowu osoby z wysokim ciśnieniem tyle, reszta może unieść. I znowu bark i opuszczamy, żeby tu była jasność. Opuszczamy bark. Jest ramię wysoko, ale bark jest nisko. I teraz będziemy próbować zrobić głębszy skłon do boku. Z wdechem wracamy do pozycji stojącej naszej początkowej i z wydechem powoli do boku. Wdech i wydech. Jeżeli macie problem z powrotem do góry, to użyć dłoni na biodrze i się tutaj wspomóc. I też dać ramię niżej, albo nawet wzdłuż ciała. Bo te ramię dodaje ciężaru. Robimy taką wagę. Im bardziej wychylamy nasze ciało do boku i odstawiamy ramiona, czy nawet jeszcze tu, to angażujemy bardziej mięśnie boczne brzucha. No tu też, ale generalnie najbardziej to jednak to są te boczne. I oczywiście tu jeszcze rozciągamy wewnętrzną część uda. Więc jeżeli ktoś to wykonuje, tak jak ja, ma tą stopę praktycznie już skierowaną do boku, czyli między prawą a lewą nogą jest kąt 90 stopni, czyli jest pełny zakres ruchu w biodrze i bez problemu schodzi tu nisko, że dłoń jest nawet niżej niż pozycja kolana, to może próbować te ramię wyciągnąć do boku. W ten sposób pogłębiamy rozciąganie po waszej prawej stronie i angażujemy bardziej mięśnie do pracy boczne brzucha. Tylko żeby tej rotacji znowu górnej części ciała nie było. Więc jeszcze raz pokażę. Wersja podstawowa, w taki sposób tylko wdech i wydech. Staram się nie podpierać, no chyba że jest problem z powrotem, co oznacza, że mięśnie są słabe, więc potrzebują tego wsparcia i je użyjcie. Więc w takim wypadku będzie to wyglądać tak. Jeżeli się wzmocnią, jesteście silniejsi. Następna opcja, wyciągnięcie ramienia nam tutaj bardzo dużo zmienia. Mięśnie muszą mocniej pracować, a ci, którzy już wprawieni, to mogą nawet w tej pozycji pozostać i próbować dodatkowo tutaj uaktywniać mięśnie. Wdech i wydech. Wdech I wydech. Świetnie. Jak Wam idzie? Spróbujemy to samo na drugą stronę, więc zaczynamy znowu od naszych stóp, szerzej niż barki. I cała nasza uwaga jest na biodrach. Co się dzieje z moimi biodrami? Jeszcze się nie przekręcają. O, tu już się przekręcają, więc nie, wracam z tą stopą. To jest ważne, żeby znaleźć ten punkt, gdzie jest na razie wasz maksymalny zakres, bo to będzie blokować. I jakiekolwiek forsowanie tej nogi będzie powodowało kompensację. Skręt i pochylenie, więc tu nie te mięśnie w plecach będą pracowały, co chcemy. Więc tu dopasowujecie. Wyciągamy ramiona, pośladek szczególnie, lewy mocno ściągnięty, żeby nie był ruch z bioder, bo to w zasadzie wygląda podobnie. Zobaczcie, powiem wdech i wydech. Tak to wygląda, a kiedy ja mam zaangażowany pośladek, to wygląda, no nie wiem, czy w ogóle jest różnica, <laughs> ale jest odczuwalna, możecie to sprawdzić. Wdech, pozycja wyprostowana i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Jeżeli zmęczyłyby Wam się ramiona, to oczywiście możecie je w każdej chwili opuścić i niech sobie odpoczywają. Wdech, teraz trzymam pozycję z wydechem. Sprawdzamy, na ile możemy tutaj zejść nisko. Bez ramienia, z podparciem, jeśli ktoś potrzebuje. Kolejna opcja będzie ramię uniesione, tak tylko do połowy, łokieć jest dalej ugięty, ale to też wersja dla tych, którzy wysokie ciśnienie mają. Jeżeli jest ok, próbujemy z ramieniem do góry. Jeżeli jest ok, macie mocne mięśnie brzucha, to jeszcze dodatkowo ramię kierujemy w prawą stronę lub nawet trzymamy tą pozycję i tylko same ramię. Wdech i wydech. Tu nie opieram dłoni na kolanie, ani na udzie. Pracują mięśnie. Wdech i wydech. I jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Świetnie. Poczuliście mięśnie? Dobrze, zejdziemy teraz do pozycji na czworaka, naszego klęku podpartego. I będziemy teraz się tylko wychylać do przodu i do tyłu, bo w jodze trzeba mieć bardzo mocne nadgarstki. I pozycja dłoni na podłodze no też ma bardzo duże znaczenie. Tak, żeby tą środkową część lekko podnieść, więc palce nie są wyprostowane, one są tak leciutko ugięte. I dopiero wtedy kołyszymy się przód i tył.
Z wdechem do przodu, czyli tu będziecie czuli, jak pracują mięśnie przedramienia, nadgarstka i dłoni. I z wydechem przenosimy ciężar ciała do tyłu, więc tu dłonie w tym momencie mięśnie odpoczywają. Im bardziej będziecie wychylać się do przodu, tym bardziej będziecie angażować mięśnie dłoni, nadgarstka i przedramienia. Tyle na dzisiaj, kochani. I jeszcze tylko unieśmy ramiona, znowu z barkami, żeby poczuć tą różnicę. I opuszczamy. I teraz spróbujcie, kto da radę już z opuszczonymi barkami. Jeśli nie, to znowu unieście je celowo i opuśćcie. I w taki sposób będziemy się uczyć, żeby nie obciążać za każdym razem, kiedy pracujemy ramionami, nie obciążać barków i tu mięśni karku i szyi. Bo to jest ważne. To często w jodze właśnie zauważyłam, że ruch jest z ramienia razem z barkiem. Świetnie. Super, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta sesja. Wszystko jest jasne. Jeżeli byłyby jakiekolwiek pytania związane z tymi pozycjami, które dzisiaj robiliśmy, to piszcie w komentarzu pod naszym odcinkiem i ćwiczymy ponownie kolejne jutro. Czekam na Wasze kciuki, czekam na Wasze komentarze i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia już jutro.